Dobra, tu jest. Okej, teraz tu jest niby ścieżka. A dalej... Dobra, jedziemy za wargami. Jest, dobra, widzę. Uhuhu. Trochę wąsko. Nie, to nie jest ścieżka. Może jest? Chyba wolałem już jechać. Chyba wolałem już jechać ulicą. A tu w prawo jak skręcicie, będzie fajny sklep z planszówkami. I nie tylko planszówkami. Ogólnie kręcą was klimaty związane z Warhammerem. A tu w prawo i kawałek, dosłownie, nie wiem, ze 100 metrów. I jest sklep. Ogólnie dzielnica Ursynów, najrzadziej ją odwiedzam. Najmniej ją lubię. <laughs> Ona nie za wiele robi, żebym zmienił co do niej zdanie. Nie, sęk w tym, że raz, że ciężko tam dojechać, dwa, że no, skomunikowane już tamto miejsce samo jest jakieś średnio. Okej, wszyscy powiedzą, a mamy metro, mamy metro. Tak, macie jedną metro stację, która się zaczyna i kończy w jednym punkcie, do którego, kurde, najlepiej to jakbyś dojechał rowerem i super, tak? Ja, ale dużo terenów zielonych. W Warszawie jest wszędzie terenów zielonych dużo. Warszawa jest jednym z zieleńszych stolic, jedną z zieleńszych stolic Unii Europejskiej. Ojej, jedną z bardziej dziurawymi ścieżkami chodnikowymi, jaką przyszło wam oglądać na nagraniu. Fuh. Nie no, serio, już ta droga samochodowa była lepsza od tego chodnika. O, masz ci los. O.
No to przyznacie, że wybrałem ciekawszą trasę niż jechać wzdłuż ścieżką rowerową ulicy niczego. No tutaj jest dużo niczego i dużo rozkopanego. Także nie wiem, czy ziomek robi dobrze, jedzie chodnikiem z daleka od pieszych, czy ja, że jadę ścieżką rowerową, na której są piesi. Tutaj też nie. O rety, rety, kotlety. Wracam na ulicę. Rety, kotlety! Dobra, z tego co widzę, to kamera jest ogarnięta. Więc nie ma co męczyć baterii na podłączeniu. Tam możecie klasyczny obraz zobaczyć. Jeden mierzy, reszta sprawdza, czy dobrze. Ojejku, ten asfalt taki, wiecie, też nieutwardzony spodem. Taki, żeby na szybko coś było, jest zrobiony. Te takie ciemniejsze placki, bo to jakieś stare dziury po prostu. Teraz co jadę, ale w końcu Trzaskowski się za coś zabrał, bo była kycha cały czas. Kicha. Tak, jeszcze muldę postawcie tutaj, bo wszyscy pędzą. Ach, dobra, przejście dla pieszych. Niech im będzie. Dobra, zaraz sobie gdzieś w prawo skręcimy. Oh. Bo ja tu jadąc prosto gdzieś na Wilanów zaraz dojadę. A mieliśmy jechać na Ursynów.
W lewo jakbym skręcił, to bym wam Wilanów pokazał. Ale w lewo zakaz. Dobra, skręcimy w prawo. Wilanów jest już tyle razy tam byłem, że na pewno go na innych filmach widzieliście z buta albo z samochodu. Może wracając zahaczymy. O, to jest jakiś pomysł. A tymczasem szukamy szczęścia. Może jakimiś osiedlami pojedziemy. O, no ale tam jakieś błyszczące coś. Się panowie chcieli cmoknąć w pupkę. Tacy chcieli być na czasie. I posmyrać po szałasie. Micha. I my też tędy. A co?
Duży Ben, market alkoholowy, o widzicie. Tutaj jak jest Winici. Tu zjeżdżalnię mogą robić do monopolowego. He, he. Taki suchar. No, chwila na kontemplację w korku, żeby nie było, żebyście poczuli się jak w Warszawie. Jakiś korek musi być. Chyba że pojadę za Glovo, ale i tak my jedziemy prosto i w prawo teraz. A może tu w prawo sobie pojedziemy? Na ścieżkę rowerową, patrzcie Państwo. Jak jest, trzeba korzystać. O, i elegancko. Ciekawe, że się rozłączyło. Bateria jest, wszystko jest. Pytanie, kiedy ostatni raz widzieliście, co mówię. No cóż, szanowni Państwo, jedziemy dalej. Wycieczka musi trwać, trzeba zwiedzać, nie siedzieć. Mimo jakiejś awarii technicznej, w której wyłączyło mi się osmo w pewnym momencie. Nie wiem, czy to ze złośliwości, bo byliśmy przy miejscu pamięci. Nie wiem, czy ono się nagrało. Nie wiem, czy to dlatego, że czytałem coś, co jest niezgodne z tym, z czym ma być zgodne. Nie chcę tutaj dorabiać żadnej ideologii, teorii spiskowej snuć, więc jedziemy dalej, nagrywamy dalej, ale mówię, jeżeli będziecie mieli lukę w nagrywaniu, to przepraszam Was bardzo, nie jest to cięcie z mojej winy, a po prostu sprzęt odmówił posłuszeństwa. A przygoda musi trwać i my teraz skręcamy w lewo na SGGW.
Być może ktoś z Was będzie chciał tam studiować. A z racji tego, że są to spacery, przejazdy i podróże, dokumenty małe i duże, no to wypadałoby Wam pokazać. Może ktoś będzie chciał studiować, może chciał będzie się rozejrzeć, gdzie tutaj jakie mieszkanie, jaka okolica, czy wynajmować pokój w centrum i dojeżdżać, czy wynająć pokój tutaj, bo jest git. Sami ocenicie, a dzięki mnie będziecie, mam nadzieję, mieli jakiś pogląd na to, co otacza przestrzeń, w której chcielibyście tymczasowo zamieszkać. Na czas studiów, na czas pracy, na jakiś czas. Kurczę, mam nadzieję, że to, co czytałem tam wam o tych męczeńskiej śmierci Polaków, no ten cały fragment więźnia nieznanego, anonimowego, który na mokotowskim więzieniu, no właśnie, Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego, proszę bardzo, tutaj. Mam nadzieję, że to się nagrało, bo był bardzo ten tekst przejmujący, taki z wnętrza. Z wnętrza do wnętrza. Z wnętrza przeszłości do przyszłości bijącego serca, które jeszcze może coś zmienić albo utrzymać wolność, która została wywalczona. Także tam mieście SGGW, tam jest też ten indeks, on się nazywa chyba, ten ich studencki pub, ale nie jestem pewien. W każdym razie i tam akademiki, i wszystko. A tutaj pokoje do wynajęcia. Może jakieś są. Nowe budownictwo to powinno być. Mogę się znajomych zapytać, jak chcecie, bo tam na samej górze mieszkają jedni. Zgapili od nas patent na balkonie. A skoro oni zgapili, to wy możecie usłyszeć. <laughs> Kupiliśmy sobie taką trawę sztuczną i wyściełaliśmy ten balkon. Do tego drewniane skrzynki w stylu shabby chic pomalowane i wyszło, powiem wam, jak taki mały ogródek, kameralnie, ładnie. Jeszcze deski brązowe takie zaciągnąłem bejcą. Zrobiłem. A Kasia pięknie zadbała cały ogród. Dobra, no i tutaj proszę bardzo, kolejna część gmachu. Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego, SGGW. A my lecimy dalej prosto za panią. A może przed panią pojedziemy. Pani bieg nie wskoczył.
Czy ja tu mam zielone, bo jest światło dla pieszych, ale dla rowerzystów tak już... Aha, bo tu w ogóle nie ma światła. Dobra. To jak tak, to damy radę. Ale obity? Pewnie firmowy. Przeżył niejedno, a ja się nie zmieszczę? A ja nie wyprzedzę? Potrzymaj mi jajkosa. No bo piwa nie można, no bo, albo zeróweczkę potrzymaj mi zeróweczkę. A nie, nie można pić w ogóle w samochodzie. A że Warszawka zobowiązuje, no to potrzymaj mi jajkosa. Ja nie dam rady, potrzymaj mi jajkosa. E. Leclerc, o kurczę, to jeszcze istnieje. Myślałem, że już dawno zmietli ich z Polszy. Że pojechały na wschód. Albo po prostu. No dobra, i tu kolejny element wycieczki, parkuj i jedź. Park and ride. Jeśli już będziecie tutaj mieszkać, będziecie dojeżdżać samochodem skądś, to możecie, znaczy jeżeli nie będziecie tu mieszkać, będziecie chcieli dojeżdżać samochodem na uczelnię na przykład, to tutaj jest park and ride. Możecie sobie zostawić samochód, a podejść ten kawałek już na uczelnię, na SGGW. Albo jeżeli studiujecie, mieszkacie z tej strony Warszawy, a studiujecie gdzieś w centrum, to tu sobie możecie zostawić samochód i pojechać do centrum. Ale to chyba wiecie, jak staliście przed takim problemem. Dobra. O. Jest gitara. Tu jakaś mandragora. Tam jakaś inna potwora.